Tęsknię za pustynią, tęsknię za morzem, tęsknię za czasami, gdy co rano budziłem się myśląc, jaka nowa przygoda nas dziś czeka. Stary, proszę cię, było minęło. Może i tak, a może i nie. Nie wierzę w czary. Ale widziałem parę razy... różne rzeczy. Rzeczy, których nie umiem wyjaśnić. I doszedłem do przekonania, że liczy się nie to, w co wierzysz. Ważne, jak mocno. To za facet. Taki Powiedzmy ojciec. Po niego od Nie podchodzić!